drog besti gra, dołączę do niej. Hejka, Amelka, mogę do ciebie zadzwonić? E, nie. Dlaczego? No bo e, muszę mamie troka pomóc a sprzątać. Narabek, znaczy bestię. Aha, okej. Okay. ABC, jeśli chce. Ke ktoś na grupkę. ABC. Oki już cię dodaję. No i ja powiedziałam jej, nie, bo ej, ludzie, dodałam. Nową osóbkę. Na naszą grupkę. Hejka! Majka? Amela? E, to wy się znacie? Tak to moja to bestie. Ej Majka, muszę ci coś powiedzieć. Chodź na PV. No co tam? No bo nie jesteś już moją bestię. Co, o czemu? Bo już cię nie lubię, lol. Aha, xD idzie na bocia grupkę? No wreszcie, już się baliśmy. No, Może zrobimy face reveal? O, no, okay. Mogę pierwsza? Tak to mam na imię Maja, mam teraz 17 lat i to ja. Piękna. Śliczna. To teraz ja mam na imię Wojtek, mam też 17 lat i to ja. Śliczny. To teraz ja, taka mam na imię Kiulka. Mam 16 lat i to ja. Piękna. Piękna. To teraz ja mam na imię Kuba, mam 18 lat i to ja. Ładny. No wreszcie ja mam na imię Amela, mam piętnaście lat i to ja... Ładna. Nawet. Ej, znalazłam grę na cztery osoby. Ale nas jest e, piątka. No i to se Majka poczeka wtedy. Znaczy, e, e, moja besti. Kole? A... Dlaczego jesteś taka niemiła dla Majki? Dobra, powiem wam prawdę, nie lubię Majki. Ja jej wręcz nienawidzę. Bo? Bo nie chciała mi dać Robux. No bo zbieram na Jorvipa w Dress to imprez. Mam mało Robux. Mam 100, a ich nie kupię, dorkę, bo na razie nie mogę. Kupić drogie są. To, to akurat, akurat prawda. prawda. No hell. A po drugie, nie muszę ci dawać Robux. Co ty, małe dziecko? Kupse Amela Robux. Ta, a. Nie żebrzysz. Wywalamy cię. Z grupki. Cioka jesteś dla nas kroka A szczególnie dla Mai. Odwal się, kidoś. Ale kiedy ha, ha, ha. Ej, mają, muszę ci coś powiedzieć. Umno w sumie, ja też. To znaczy dwa, jaran. Trzy, dwa, jeden. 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 Zakochałam się, się w tobie. O tobie. Oh my god. Part two? Boże, wywalili mnie z grupki. Muszę się na nich zemścić. Zmienię skina, a potem trokanik i wejdę do MM2. Zmienia skina. Ale cudny skin. A właśnie, zapomniałam. Muszę zmienić głos. So Boże, co to było? Okropny ten głos. O, a może ten jest skid? Wchodzę do MM2. Wchodzi do MT. O Julka, kim jesteś? Jestem szeryfem, a ty? Niewinna. Aha, eks ty. Hejka, macie jakąś grupkę? Tak, mamy właśnie, tylko szukamy jednej osoby. Chcesz dołączyć? Tak. To już cię dodaję. Dodaję do grupki. Hejka. Siemanko. Ilo. Dodałam nową osobkę. Spoko. Hej, ja jestem. To jak Nina mam Trzynaście lat i to ja. Piękna. Ej, chcecie zagrać w A Brookhaven? Ja nie mogę, muszę sprzątać pokój. Ja muszę lekcję zrobić, bo mnie długo w szkole nie było. Ja muszę jechać do cioci. A to papa. pa. <śmiennie> Co? Masz podobny głos do mojej dawnej bestii? Po nią jestem, to ja, Amelka. Co ty tu robisz? Muszę ci zniszczyć życie. Poderwę kubusia. Kubuś będzie mój, a potem z nim zerwę i będzie strasznie załamany. A potem zniszczę tobie życie. Ale dlaczego?